Jest koniec tygodnia, więc czas na polityczny puls tygodnia. Zaczynamy. dwudziestego ósmego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku powstała Gwardia Ludowa, zmio-, zbrojne ramię Polskiej Partii Robotniczej. Była to całkowicie organizacja podległa Sowietom i wydawać by się mogło, że ta zamierzchła historia to już nas nie dotyczy. Że tak naprawdę powinni się nią zajmować historycy, a nie teraz w czasach współczesnych nie powinniśmy roztrząsać całej tej historii. Ale proszę Państwa, powinniśmy i trzeba przypominać historię P P R u, a wcześniej Komunistycznej Partii Polski, no bo przecież to jest jedna linia. Tak samo jak Gwardia Ludowa. A teraz Barbara Nowacka i Urząd do Spraw Kombatantów, pan Lech Parell, nagle okazuje się, że oni przywracają pamięć o Gwardii Ludowej, Armii Ludowej, a w kontekście tych zbrojnych działań P P R u. Komunistyczna Partia Polski była najgorszą organizacją, jaką można by się było wyobrazić, najbardziej skorząc-, szkodzącą Polsce. Warto przypomnieć, że powstała zaledwie miesiąc po odzyskaniu przez Polskę niepodległości. Warto przypomnieć, że Komunistyczna Partia Polski powstała zaledwie miesiąc po odzyskaniu przez Polskę niepodległości w grudniu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. I nie jest to, proszę Państwa, zamierzchła, zamierzchła historia, ponieważ potomkowie działaczy Komunistycznej Partii Polski w dalszym ciągu odgrywają bardzo duże znaczenie w polskiej polityce i również w dziennikarstwie. No oczywiście taką kluczową postacią to jest Adam Michnik, którego ojciec Ozjasz Szechter był działaczem Komunistycznej Partii Zachodniej Ukrainy i został skazany za antypolską działalność. Komunistyczna Partia Polski działała na szkodę niepodległej, suwerennej ojczyzny. Potomkowie działaczy K P P zajmują naprawdę bardzo ważne pozycje w tej chwili. I czczenie i odwoływanie się do etosu, jak niektórzy nawet mówią, P P R u czy Gwardii Ludowej, jest po prostu śmieszne. Tam nie było żadnego etosu. Ja polecam publikacje na temat tego, co robiła P P R, co robiła Gwardia Ludowa. Wystarczy przypomnieć słynną akcję z Gestapo przy ulicy Poznańskiej, gdzie wpadła drukarnia Armii Krajowej. To przecież P P R-owcy walczyli z akowcami, to P P R-owcy później, y, walczyli z P S L-em po czterdziestym piątym roku.
I tak samo działacze i żołnierze, partyzanci Gwardii Ludowej walczyli z oddziałami leśnymi Armii Krajowej i Narodowych Sił Zbrojnych. A zasilała Gwardię Ludową sowiecka armia. To przecież Sowieci zrzucali tutaj swoich partyzantów, to Sowieci przekazywali tutaj swoich dowódców po to, żeby Gwardia Ludowa była jedyną partyzantką. Tak się oczywiście nie stało, bo największą podziemną armią była Armia Krajowa. Były Narodowe Siły Zbrojne, a później były całe podziemie antykomunistyczne. Natomiast mówienie o tym, że Gwardia Ludowa działała na rzecz Polski, jest po prostu nieprawdą, jest zwykłym kłamstwem. A żeby się o tym przekonać, warto sięgnąć do prawdziwych źródeł, a nie do na przykład tygrysów, które były wydawane w czasach P R L u i tak naprawdę gloryfikowały y, czerwoną partyzantkę. Bo Gwardia Ludowa była czerwoną partyzantką wymyśloną w Moskwie i tak samo działała, tak się zachowywali jej członkowie. W większości rekrutujący się z nizin społecznych, rekrutujący się również z więź-, z więźniów i pospolitych bandytów. A żeby się o tym przekonać, warto sięgnąć do prawdziwych historycznych źródeł, a nie na przykład do Tygrysów, czyli serii wydawanej w czasach P R L u, gdzie gloryfikowano działaczy i partyzantów Gwardii Ludowej. A w rzeczywistości to byli pospolici bandyci. W dużej mierze, nie mówię, że wszyscy, ale w dużej części. Ludzie, którzy chcieli podległości Polski na rzecz Związku Sowieckiego. To przecież tam byli delegowani Sowieci. To przecież tak naprawdę dowódcami w Gwardii Ludowej, prawdziwymi dowódcami byli ludzie Stalina. I teraz, kiedy chcą uczyć nasze dzieci o Gwardii Ludowej, o P P R-ze, o Armii Ludowej jako normalnej partyzantce, trzeba przytaczać prawdziwe źródła i pokazywać, czym naprawdę była i P P R, i Gwardia Ludowa, skąd się ci ludzie wzięli i że tak naprawdę to była sowiecka ekspozytura w Polsce.